Witajcie na moim kanale. Jest Mercedes, jest czapeczka Mercedesa. Zapraszam do oglądania odcinka. Fajnie, podoba mi się, fajnie w ogóle zrobiona. Co ona tutaj ma dodatkowo? Zobaczymy tutaj w środku, kurde.
Tu kluczyk jeszcze może się przydać.
Tak jest, no pewnie. Fajne, fotele też fajne.
Tak, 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 to są te takie rekary.
Ile z tyłu miejsca w ogóle?
Bardzo dużo, tylko bagażnik nie miałem.
Dobra, okej, okej.
Tak, tak, tak.
<laughs> No nie, bagażniczek to rzeczywiście ten.
Bagażnika nie ma, no. Tak. Trzyma.
Tak jest, no to jest...
Ale do czego?
Ale to znowu, kurde, chodzi też może... Jest regulowane w pełni.
Jest to K W. Tak, jest regulowane K W. No tutaj było zawieszenie w ogóle, tak, taki emulator, żeby to nie działało i to samo jest zrobione z wydechem.
Okej. Mhm, mhm.
Tutaj turbina.
Y, dostęp w ogóle do tej turbiny, tak.
Bardzo dobry dostęp do turbo jest, tak. No i oczywiście tam downpipe i wydech ręcznie składane przez jedną osobę od początku do końca.
No tak, bo z podpisem.
Tak, tak. Fajnie.
No kurde, powiem tak, generalnie kocur, no.
Kocur.
Nie?
Złożony jest tylko ten pakiet na samym dole.
No tak, ale on też robi, kurde, no wizualnie tak widzę, to na, to widać na oko.
Była pozytywnie, z tyłu negatywnie. Tak, tak, tak. Bo tak. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
Poznajecie Konrada?
<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich.
<laughs> Kiedyś jeździł sto trzydzieści pięć i.
Dwiema.
Dwiema nawet.
Srebrną i pomarańczową potem.
Tak jest.
Tak.
Kurde, a to konkurent M dwa chyba, nie?
Nie, to konkurent M sto trzydzieści pięć i właśnie.
Tak? A to jest A czterdzieści pięć czy A trzydzieści pięć?
No. A czterdzieści pięć A M G.
A to jednak, aha, dobra, bo tam stoi taka...
No. Tak, tak. Właśnie widzę, piękna, tylko <laughs> do poskładania na nowo, no.
<laughs> Tylko do poskładania. <laughs>
Ale piękna, piękna.
Kurde, fajnie, podoba mi się, fajnie w ogóle zrobiona. Co ona tutaj ma dodatkowo zrobione? Ten mer... A, ja jestem w ogóle przygotowany, nie?
Właśnie widzę, ma pan piękną czapkę Petronas.
<laughs> Tak jest.
Dobrze.
<laughs>
Co jest zrobione? Zmieniony ma kompletny wydech, calusieńki zrobiony, aż od turbiny, od downpipe'a, aż, aż po koń-, samą końcówkę. Połowicznie jest to M G, M G Motorsport, połowicznie jest to R C P. Ma zmienione hamulce, yy, tarcze klocki, D B A plus do tego klocki Ferodo D S dwa i pół tysiąca i przewody w stalowym oplocie. Zawieszenie K W Club Sporta, trzydzieści stopni regulacji, yy, stabilizatory Whiteline'a.
Kurde.
No i jeszcze ma zmieniony tam wkładkę filtra K N-a, no ale to jakaś tam pierdoła.
No tak, kurde.
No i to, co, to, co się bardzo mocno rzuca w oczy, no po, poza ultralegerami oczywiście, które też są dołożone, no to jest ten pakiet y, dokładek Time Attack Customs, metalowy, projektowany tylko i wyłącznie pod ten samochód.
Mhm.
Trzy miesiące podobno to trwało.
Kurde.
E, strasznie, strasznie agresywny, strasznie niski, ale poza tym, że dobrze wygląda, no to on też faktycznie daje, daje aerodynamikę, także kawał auta w sumie.
Kurde, w ogóle wizualnie podoba mi się bardzo.
Proszę wsiadać sobie.
Tak jest, najpierw zobaczymy tutaj w środku.
Tu kluczyk jeszcze może się przydać.
Kurde, tak jest, no pewnie, że się przyda. Pojedziemy później razem.
Oczywiście, nie ma problemu.
Kurde, to, to podstawa, nie? Kurde, fajne. Fotele też fajne.
Tak, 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 to są te takie Recaro jakieś tam performance, no.
Kurde, super. Och, ile z tyłu miejsca w ogóle?
Bardzo dużo, tylko bagażnika nie ma.
Kurde, szczerze jest więcej niż w jedynce.
Jest dużo więcej niż w jednym.
Ale bagażnika nie ma, tak? Normalnie tak, cyk.
Bagażnika nie, no proszę otwierać. Nie, nie, nie.
A, dobra, okej, okej.
Tak, tak, tak.
<laughs> No nie, bagażniczek to rzeczywiście ten.
Bagażnika nie ma, no tak.
Bagażniczek rzeczywiście.
No. Auto jest cudowne, ma... Wszystko mi się w nim podoba, z wyjątkiem tego, że nie jest to B M W. <laughs>
<laughs> Ale ja powiem tak, no czegoś, kurde, warto próbować różnych.
W sensie stwierdziłem, bo szukałem M dwa, M trzy i M cztery.
Mhm, no tak.
Tylko w budżecie, który miałem, yy, nie było po prostu nic z polskiego salonu bezwypadkowego i na fakturę V A T, takie były wymagania, żeby to kupić w leasingu.
No tak. No wiadomo, wiadomo.
Więc, więc tutaj z Kamilem, który też w ogóle B M K-ami jeździ, on ma M trzy dziewięćdziesiąt dwa, yy, no to postanowiliśmy po prostu szukać czegoś innego i jakoś trochę te roz-, yy, poszukiwania rozszerzyć, to bo ponad miesiąc już byłem bez auta.
Mhm.
No i jego kolega się tam odezwał do nas, że ma taki samochód i tam, że się w sumie zastanawia nad sprzedażą, ale że jeszcze nie wie co i jak.
Mhm.
No i pojechaliśmy do niego do Torunia, obejrzeliśmy to auto, no i tak naprawdę ja od razu się zdecydowałem, że je kupię, no bo tu jest kilkadziesiąt tysięcy w modyfikacjach, samochód był w dobrych pieniądzach, więc głupio było go nie wziąć.
No tak.
Mam mały przebieg jednego właściciela, jest bezwypadkowy. No i
No co, chwilę się potestuje, pojeździ i się coś zmieni, nie?
pół roku, pół roku, pół roku pojeżdżę i sprzedam.
<laughs> Znając życie.
I znowu będę szukać M dwa, M trzy i M cztery, no.
<laughs> No dobrze.
Może w końcu mi się kiedyś uda.
Dobrze, to co, przegazujemy może, nie?
Ale proszę bardzo.
To kurde podstawa.
Jasne.
No podoba mi się, podoba mi się.
Brzmi nieźle, prawda?
To co, może pod maską byśmy jeszcze zobaczyli, zanim pojedziemy na próbę.
Ależ proszę, już otwieram.
Dobra.
Żeby się tam pan rąk nie brudził. To, czego brakuje Mercedesowi, a B M W to ma, to są uchwyty te.
No tak, że normalnie podnosimy.
Tak, że podnosimy, nie trzeba tego trzymać.
Tak jest, no to jest...
Ale to czego...
Ale to znowuż, kurde, chodzi też może o wagę, nie wiem.
Tutaj masa, no nawet widzi pan, że nie ma żadnych ani osłon, ani nic, żeby to, to nie ważyło.
Tak, dokładnie, nie?
Tutaj widać sobie, że jest, jest to K W.
Widać, jest regulowane w pełni.
Tak, jest regulowane K W. No tutaj było zawieszenie w ogóle yy, utwardzane i zmiękczane, ale tutaj K W nam zrobiło taką, takie zabezpieczenie, tak, taki emulator, żeby to nie działało i to samo jest zrobione z wydechem.
No tak, tak. Yy, okej. Mhm, mhm.
Tutaj turbina widoczna pod osłoną.
No właśnie widzę, że bardzo dobry, bardzo dobry dostęp w ogóle do tej turbiny.
Bardzo dobry dostęp do turbo jest, tak.
Tak.
No i oczywiście tam downpipe i wydech idzie dalej.
No tak, wiadomo, wiadomo, wiadomo.
To, czym się Mercedes mocno chwali, no to to, że silniki są ręcznie składane przez jedną osobę od początku do końca.
Z podpisem.
Tak, tak, z podpisem pana Krause, który, który się tym zajmował.
Fajnie.
No kurde, powiem tak, generalnie kocur, no.
Kocur, zgadzam się.
Nie?
Gdyby to było B M W, to w ogóle...
Kocur na... <laughs> Ale to też robotę zrobiły te wszystkie smaczki, no po prostu, nie?
<laughs> Ale...
Bo jednak bez tego to tak...
Tak, tak, tak. Znaczy też powiem szczerze mówiąc, on sam w sobie, bo tak, to tutaj to jest seria, to też jest seria, tak?
No tak.
Dołożony jest tylko ten pakiet na samym dole.
No tak, ale on też robi, kurde, no wizualnie po prostu jest robota niesamowita, nie?
On robi wizualnie robotę bardzo mocną, on też jest na kątach w ogóle poustawiany, z przodu ma koła pozytywnie, z tyłu negatywnie.
No tak, widzę, to na, to widać na oko.
Tak, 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 pod taką torową jazdę. Yy, no jest naprawdę fajny, w sensie nie jest, nie jest aż tak dobrze wyposażony jak B M ki, trochę mu rzeczy brakuje, ale to kwestia tego po prostu, że właściciel tego nie podobierał. Natomiast, natomiast to samochód, powiem szczerze, jest naprawdę no genialny.
No tak.
Ja się nie spodziewałem, że się będzie tak dobrze prowadził. Jeździ się nim świetnie. Ma też napęd na cztery koła, tyle że no w przeciwieństwie do B M W zamiast bardziej na tył jest bardziej na przód.
Naprzód, no tak, ale w tych nowych M sto trzydzieści pięć jest tak samo, także to...
Tak. Jest tak samo. Tak. Widziałem, jeździłem, testowałem, nikomu nie polecam.
No. No dobra, to co? Jedziemy.
Chyba jedziemy się przejechać, no. Chce pan prowadzić?
Tak.
Dobra.
<laughs> No kurde, namawiać mnie nie trzeba.
<laughs> Zapraszam.
<laughs>
Zapraszam. Jedziesz tam z nami? Czekam na No co?
Ja jestem ciekaw, kurde.
Jak to jeździ?
Tak.
Bo nie jeździł pan nigdy.
Nie, nie jeździłem.
Polecam.
Czyli tu normalnie wszystko, ten też łopatki są i tak dalej.
Cyk. I, tak, jest włączony chyba nawet manual teraz, no. To jeszcze tylko pan co, jak rozepnę pana na chwilę, to panu schowam, żeby nie przeszkadzało.
Czyli cyk. O, o, dobra. On od razu zmienił, kurde, głos.
Zmienia, no. Tak, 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 zmienia, no.
O.
No bo na N C jest, chodzi obroty.
Włączymy radio, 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 dobra.
Tak.
Kurde.
Nie, zaraz nie to, tylko tu chyba na maksa trzeba ściszyć albo tym.
Dobra.
No i tutaj, żeby sobie pan mógł temperaturki oglądać.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Fajnie, no.
Dobra. I tutaj normalnie, tak jest.
To tak, od siebie, tak, z hamulcem i już, no.
Kierowcy yy, po prostu dzielą się na, na kierowców tych, którzy muszą jeździć i, i tych, którzy <laughs> jeżdżą, bo kochają jeździć.
Tak, i tych, którzy jeżdżą, bo lubią. Tak, tak, zdecydowanie jesteśmy tymi drugimi.
I, i, I to bez względu na to, jaki to będzie samochód, nie? Ja, ja już się nawet ostatnio zastanawiałem, że tak naprawdę nawet jakby stodoła miała, drzwi od stodoły miałyby koła i kierownicę, to bym jeździł.
Zgadzam się. No oczywiście.
<laughs>
Kurczę, nie no, wie pan co, jakim samochodem się nie jeździ, to jest czysta przyjemność.
Tak, jaki by to nie był, nie?
Naprawdę. A jak jeszcze to jest chociaż trochę usportowiony samochód, no to już w ogóle jest sama frajda z jazdy, no.
No to już w ogóle daje frajdę, nie? No. Dobrze, fajnie, w ogóle pogoda się dzisiaj zrobiła, mimo tego lekkiego śniegu.
Jest niezła, tylko trzeba uważać, bo momentami jest lód i to taki...
Tak. Ja dzisiaj w ogóle motocyklem przyjechałem, bo zostawiłem go w garażu, ee, a też się przeprowadzam i kurde mówię, no taka pogoda i tutaj, tutaj się słabo jechało.
Tak? Ale to mo...
<laughs>
No tutaj to właśnie tak nie najlepiej. Kurde, ale to odważnie motocyklem w taką pogodę. On też biegów nie zmienia, tak jak B M K, nie?
No, nie!
Więc samemu, łopatkami, wszystko, no.
A, czyli tutaj ten. Dobra, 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 dobra.
Jest, jest manual, jak się świeci M na żółto, to znaczy, że nie będzie biegu zmieniał.
To tam musi pan zobaczyć.
Ale wcale taki, no jest sztywny, czuć tą sztywność, ale nie, no jednak K W to K W, no.
Jest. Nie, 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 bo on ma... To jest K W, więc no, ono jest tak też ustawione.
No.
Jest idealnie po środku, jeżeli chodzi o twardość. Więc ono nie będzie jakieś tam nie wiadomo jak twarde. Jest właśnie raczej tak zrobione, żeby było bardzo przyjemnie. Panoramę może pan słyszy. Otwarta panorama jest.
A, właśnie, bo tak, tak, bo tak mówię coś ten, ale dobra, bo myślałem, że było uchylone okno.
No. Dzięki temu lepiej... Nie, lepiej wydech słychać.
No, no i bardzo dobrze.
A tu jest, jest czego słuchać, więc...
Widzowie będą zadowoleni.
O, na pewno.
<laughs>
Myślę, że spokojnie to usłyszą. Niech pan uważa tylko na dyfuzor z tyłu. Agresywny jest bardzo.
A, czyli dobra, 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 dobra.
Przytarliśmy, no.
Tak przejechałem właśnie.
Tak, tak, to jest jedyny, jedyny minus, że trzeba po prostu uważać, bo jest tak bardzo nisko, tam nie wiem ile jest z tyłu, z półtora centymetra do ziemi, powiedzmy.
I tu jest sześciobiegowa czy siedmiu?
Siedmio.
Siedmio. Tak, siedmio, tak jak w M C.
Siedmiobiegowa, tak. I tutaj jest tak jak w M-kach dwusprzęgłówka.
Mhm. Mhm, super, ale fajnie zmienia nawet tutaj przy tych takich.
No. Przy, jak się przy obciążeniu fajnie zmienia dopiero. Nie ma tego kopnięcia, które było w B M W, ale jest...
Tak, bo tutaj tylko słychać jak y, obroty poszły i, i po wydechu można się zorientować, nie?
Tak. Tak. Tak, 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 no. On jest w ogóle fajny, bo jest naprawdę fajnie przygotowany do, do takiej szybkiej jazdy. E, nie ma zwiększonej mocy, no bo one tego podobno nie lubią, ale, ale poza tym jest naprawdę mistrzostwo świata.
Ale
Czuć, że jest trochę wolniejszy na prostej niż B M W było, ale e, no w zakrętach to w ogóle bez porównania.
no bo tamte y, jedynki, co pan miał, no to one były w zasadzie seryjne, nie?
No w sensie ta pomarańczowa miała tam drobne modyfikacje zrobione.
No właśnie, aha. Ale chodzi mi o zawieszenie, nie?
No. Zawieszeniowo była totalna seria.
No właśnie, a tutaj robi robotę zawieszenie, dlatego.
Tak. K W robi robotę na maksa.
No.
Tak, tak, tak. No bo seryjnie te Mercedesy strasznie plują przodem.
O, to już mi się podoba.
No tak, tak, tak. Tak, właśnie to jest to, czego brakuje w niektórych nowych samochodach, a on naprawdę potrafi, no piękny, piękny dźwięk, no.
<laughs> Tak. Zresztą wyjedziemy zaraz na Eskę, bo tutaj, kurde, dzisiaj to będzie...
Tak, tak, tak.
O, ale fajnie. Podoba mi się. O, o kurde, dobra, jakoś tak przejedziemy, bo tu widzę ktoś z bło...
Damy radę, no jak się ubrudzi.
Nie, nie chcę samochodu też za bardzo.
Jak się ubrudzi, to mu się nic nie stanie.
O kurde, tutaj to jest raj, rajdowo.
Tak, jest. Rajdowo, no, to fakt. Pod jakieś W R C Junior?
Tak jest, dobra, nie, tu nie będziemy.
Perfekt.
Zresztą też te kąty tak ustawione na śliskie, one troszeczkę z, yy, tak, to jest nie, nie.
Dupa mu ucieka bardzo.
O kurde!
Ucieka mu, tak, tak. No tak, żywy lód, żywy lód, no.
<laughs> A, dobra, jedziemy tak, żeby na eskę wjechać, bo tutaj nawet nie chce się wygłupiać.
Na eskę, żeby wjechać, no to na esce będzie mógł sobie pan go potestować spokojnie.
Tak jest. Ale rowerzysta jedzie.
No cóż, jak jest na tyle odważny, no to niech jedzie, no.
<laughs> No. Super.
Ale faktycznie tutaj w ogóle lodowisko po prostu.
Nawet nie, szczerze nie spodziewałem się, bo zazwyczaj tutaj jest odśnieżone, bo to jest techniczna yy, droga, nie?
No szczególnie, że jest pół stopnia na plusie. No tak, no tak, tak, tak. No droga techniczna przejezdna, więc ona powinna być odśnieżona, no.
Ale to zawieszenie jest super. Mi, mi tam pasuje, kurde.
Jest super.
I fot-, fotel w ogóle idealnie dla nas szyty, <laughs> bo jak ktoś tęższy, to słabo, nie?
Ono jest super, bo fotel jest genialny. Tak, <laughs> bo jesteśmy te, tego samego wzrostu mniej więcej, tej samej postury, więc tak, no.
<laughs> E, tak, to jest jednak, są super, naprawdę, naprawdę super.
Jest ściśnięty na maksa, ile tylko się da. Tak, no. Tak, tak, tak. No i on ma też elektrykę w ogóle, w, tutaj na drzwiach się steruje, tym można sobie go tam łamać i yy, właśnie zwężać, poszerzać górę, dół, więc można naprawdę sobie dopasować pod, pod każdą posturę.
Mhm. Ale widzę, wszyscy tu jadą jak spacerowo.
No nie ma co się dziwić.
Nie, serio, nie spodziewałem się. Bo bym w ogóle tu nie...
No ale biorąc pod uwagę, że jest na plusie, no to to jest dziwne, że to jest lód.
To bym w ogóle tu nie wjechał, ale spoko.
Nie no, damy radę.
Są zimówki.
Tak.
A, no to spoko. No, no właśnie, bo to kurde...
Nowiutkie. Nie ma problemu. Nie no, na lecie to, to...
Tak opona to robi robotę, bo to...
Na lecie to byłoby w ogóle strach jeździć. Tak.
No ale są tacy, którzy nie zmieniają. Ja to w ogóle podziwiam, nie wiem.
Są, są tacy, tak.
Dla mnie to jest w ogóle jakieś nie, nienormalne.
Znaczy ja, ja też sobie nie wyobrażam, szczerze powiem, no bo na przykład na takim, w takich warunkach jechać na, na oponie letniej to, to strach po prostu, no. Można sobie naprawdę zrobić krzywdę sobie albo komuś innemu. Więc ja też sobie nie wyobrażam bez. Jeszcze...
Ale, ale nie, dobra opona. No dobra jest, naprawdę czuć.
Dobra, dobra, tak, no, no, no. No bo to noweczka też, więc.
Kurde, elastyczny silnik w ogóle.
No właśnie dlatego, że jest mniejszy e, i ma duże turbo, to znaczy duże, no.
Mhm. No, no stosunkowo duże, nie?
Tak, stosunkowo duże, no to on fajnie wstaje, bo ono jest tak właśnie zrobione, żeby wstawało od dołu. Tylko brakuje mu góry, bo na przykład w B M W była bardzo mocna góra, potem...
Tak, w B M W czym wyższe obroty, tym lepiej, nie?
Tak. Tak, tym lepiej, no szczególnie, że on jeszcze był w ogóle tam kopnięty, tak, no miał te sześćset newtonometrów prawie.
No i sześć cylindrów.
No i sześć cylindrów, no właśnie, tak.
To robi, to robi robotę, no.
Więc góra była bardzo mocna i tego na przykład tutaj brakuje.
Bo ja, ja ostatnio jeździłem właśnie tą nową sto trzydzieści pięć i niby trzysta sześć koni, ale rzeczywiście z dołu fajnie, ale później to jest, to jest w ogóle sła-, słabizna, no.
Nie, nie. Ale góra właśnie puchnie, tak. No tutaj akurat jest tyle dobrze, że tych koni jest czterysta. Nie jest trzysta sześć, tylko jest prawie czterysta.
Mhm.
No on tam ma trzysta osiemdziesiąt jeden, ale pełny wydech plus ten filtr, no to myślę, że czterysta może mieć.
No tak. No tak.
No. Więc to akurat jedzie całkiem przyjemnie, na momentu też ma chyba około pięćset, pięćset newtonometrów, jeśli dobrze pamiętam.
No to już jest fajnie.
No, więc jest czym jechać.
I pewnie ten moment jest dostępny dość wcześnie, nie?
No tak, tak, gdzieś tam od, nie wiem, tysiąc osiemset obrotów chyba.
No, to jest też.
Bardzo nisko, no bo to przy dwulitrówkach musi tak być.
Mhm.
<clears throat> Także startu, ze startu zatrzymanego jest super. Elastyczność też jest fajna, ale powiedzmy tam przy takich dużych, bardzo dużych prędkościach, jak się jest na niemieckiej autostradzie, no to już... To tam, tam już brakuje, tam już puchnie, tak, no.
Brakuje.
No B M K to przy, przy dwustu można było wciskać i ona po prostu szła tak samo jak przy pięćdziesięciu, no a tutaj niestety tego, tego nie ma, no.
Ale fajnie się w ogóle prowadzi. Ja tutaj nie chcę się wygłupiać, ale, ale czuć, yy, czuć, yy, kurde, to zwarcie takie, nie?
Jest taki, tak, on jest bardzo zwarty, ma bardzo taki zwarty układ kierowniczy, tak naprawdę nie, nie ma w ogóle luzu żadnego. No, jest taki naprawdę agresywny.
No, to, to, to mi się podoba najbardziej.
No to to pan posłucha dopiero jak wjedziemy na S K. No, bo naprawdę, on brzmi jak rajdówka. Ja się w ogóle nie spodziewałem, że, że dwulitrówka może mieć taki dźwięk.
Bo te dwa litry brzmią genialnie, naprawdę.
Fajnie, fajnie, fajnie.
No nie spodziewałem się, serio, że, że dwa litry może tak dobrze brzmieć.
I ta elastyczność właśnie, można sobie jechać pomału i nie trzeba tam...
Powolutku? Tak. Nie trzeba, no.
Bo są takie auta, które nie nadają się do takiej jazdy w ogóle, a ten się do tego nadaje i, i, i do tego, i do tego, nie?
Tak, w sensie na przykład w B M C tak było, że B M K miała ten moment, ale ona miała ten moment gdzieś powiedzmy od dwóch i pół tysiąca, więc tam trzeba było zredukować, kopać i wtedy ona szła.
Tak. I cały czas trzymać, nie?
Tak, tak, i trzeba, trzeba było trzymać wysokie obroty.
A tutaj ja, tak jak widzę, jedziemy sobie,
Ma pan yy, na tym wyświetlaczu na centralnym pięćdziesiąt dwa na godzinę.
no, no pięćdziesiąt dwa, mamy czwórkę, nawet piątkę jak wbijemy, to on też jedzie, nie?
Tak. Tak, on i tak spokojnie będzie jechał, no. Właśnie.
Właśnie, trzeba pamiętać.
<laughs> To jest to. Tak, trzeba pamiętać właśnie.
Trzeba, o, i teraz jest gitara. Zajebiście.
Bardzo fajnie to jedzie, no.
Kurde, i to jak się trzyma drogi w ogóle.
No. No naprawdę, no jak świr jedzie.
Super.
I ma ogranicznik.
I nie czuć, ale w ogóle nie czuć tej prędkości.
Nie czuć, nie, bo on jest taki...
Przez to, że się dobrze prowadzi.
Tak, on jest taki bardzo sztywny. Em, jest też dobrze wyciszony. Nie jest jakiś super ciężki, ale też właśnie jest takie poczucie, że jest pewny w prowadzeniu. Że nie jest...
Kurde.
Oj, tak, tak to nie, tak to nie.
Oj, kurde, tak to się nie bawimy. <laughs>
Piękna, piękna M trzysta czterdzieści, ale, ale nie. No. Także jest fajny i te hamulce zmienione też powodują, że jak się tylko wciśnie, to po prostu staje dęba.
Tak, ale tylko, tylko się dotyka i czuć się...
Tak, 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 tak. Nie, hamulec jest naprawdę bardzo konkretny.
A i tylko informuje i bardzo dobrze.
Tylko piszczy, nic więcej, tak.
Tak, bo ja kiedyś Volvo jeździłem, takim Volvo, które normalnie hamowało.
To tutaj, tutaj jest to tak specjalnie zrobione przez poprzedniego właściciela, który ten samochód sobie w konfiguratorze po prostu konfigurował.
Kurde, no.
Jest wzięty, w sensie są wywalone wszystkie radary, które się tylko dało.
Mhm.
Przez to tam na przykład nie ma składania lusterek i tak dalej, ale wszystkie radary, jakie można było, których można było nie wziąć, to są odhaczone, żeby ich nie było. Jest tylko właśnie ten jeden, który oczywiście informuje, ale nie, nie hamuje auta, nie, żadna kontrola trakcji, ani nic takiego się w ogóle nie włączy.
Mhm. O, tu mamy jakiś łuczek.
Nie, jest naprawdę no genialnie.
Zajebiście się prowadzi, naprawdę.
Genialnie, naprawdę. No jak przyklejony jedzie.
Oj, hamulce, kurde.
Hamulce są tak, siekiera, no.
Tylko trzeba pamiętać o tej zmianie, bo rzeczywiście nagle nie wiadomo, o co chodzi.
Tak, bo właśnie ja miałem to samo, jak wsiadłem pierwszy raz, jadę, jadę, jadę i nagle mnie odcięło.
<laughs>
Mówię, co jest? Się okazało, że się obroty skończyły. No, bo się kręci niżej niż B M W.
Super.
Naprawdę, jak na dwa litry, w ogóle jest na maksa zwinny.
A jaki zwinny, w ogóle nie, nie ma takiego szarpania, wszystko łagodnie.
Tak. Nie, nic. Zupełnie. Tak, świetny, jest naprawdę świetny.
O, to jest po prostu
Jest naprawdę świetnie zestrojony ten samochód.
jak poszyna.
Tak. Zupełnie się tego nie spodziewałem, że on aż taki będzie.
Kurde, ja takie coś to uwielbiam.
A fraj... Tak, a frajdy z jazdy jest naprawdę kupę. Mimo tego, że to jest teoretycznie tak przód napęd. No.
No i hamulce to w ogóle bez wysiłku, o, pyk.
Z, do, z dołączanym tyłem. Tak. Zupełnie. No.
A, czyli on zbijać zbija sobie sam teraz zbija.
Tak, no jak się dojeżdża do, do tego i są bardzo niskie obroty, no to tak.
Tak, a, a, w gór, a w górę to trzeba ten.
No.
No i super, podoba mi się.
Trzeba samemu, tak, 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 no.
Fajna sprawa.
No ale na przykład jak się go kopnie, tak, na piątce, no to wtedy już nie zbije. Wtedy trzeba, tak.
No nie, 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 nie. To, to jest no, troszeczkę inny ten.
Wtedy trzeba samemu. No, no, no. Więc to jest fajne, no bo to jest tak naprawdę no, całkowity manual. On tylko jak się dojeżdża do skrzyżowania i bardzo ostro hamuje, no to wtedy wiadomo, że musi te biegi redukować, tak, no.
No skrzynia mniej brutalna niż w B M C, nie?
Mniej brutalne, tak.
Jednak w B M C to taki, taki, taki kurde, taki, tak.
Wiem, to jest takie kopnięcie. Tak, taki kick. A tutaj tego nie ma. Ale za to jest dźwiękowo bardzo przyjemnie.
A tutaj tak mniej jest dźwiękowo fajnie.
Tak, bardzo przyjemnie, no.
Kurde, fajnie.
Tam nie wiem, nie wiem na jakiej zasadzie oni do tego doszli, ale jest to zrobione naprawdę genialnie. No ona działa tak samo, znaczy bardzo podobnie do D S G. W tam w Volkswagenie czy w Audi, tym S-Troniku.
Mhm.
No.
No i wszystko jak w Mercedesie. Nie ma tutaj nic takiego zapożyczonego, nie? To, te, to też jest fajny charakter, bo jednak Porsche na przykład, no to takie trochę Volkswagen, Volkswagenowskie w, w środku, nie?
Nie ma, nie, nie, nie. Volkswagenowskie, no. Tak, no Porsche, Audi też, no.
No tak, jednak tak troszeczkę brakuje, aczkolwiek no kurde.
Nie, no tutaj tak naprawdę jest to wszystko bardzo proste, bardzo ergonomiczne. Tak naprawdę praktycznie całym tym y, y, komputerem można sterować z kierownicy, tylko tyle, że jest ten panel klimatyzacji, on jest oddzielny. No i fotele na, na drzwiach, tak? Ale tak to
No ale z drugiej strony te rzeczy, jak się jeździ samemu, no to są raz ustawione i koniec, nie?
coś tego, tak. Raz ustawione i tyle. Tak, nie używać tego zupełnie.
Także to nie ma kurde ten.
No. Także tak, no naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne.
Fajny sprzęt, fajny sprzęt. Też fajnie, że jest czarny taki w środku.
No bo to jest ta edycja Yellow Night Edition, taka w ogóle limitowana, no.
Taki bandzior. Tak.
Na zakończenie produkcji A czterdzieści pięć tej generacji wypuścili taką właśnie limitowaną edycję.
Szczerze, lepiej mi się podoba niż limuzyna Mercedesa.
Niech pan tylko na progach uważa.
Tak, tak, tak. Bo lim-, limuzyna Mercedesa jest jednak taka...
Limuzyny mi się też nie podobają.
Mm.
One są takie, no nie chciałbym tak brzydko tego powiedzieć, ale są takie dziadkowate.
<laughs> No, a tutaj jednak taki czuć e, po prostu pazur, nie?
Tak, tak, ten samochód ma pazur właśnie, tak. No i to, czego na przykład nie spotka pan zupełnie w hatchbackach B M W, to jest skóra.
No tak.
To też jest skóra.
No tak.
Tutaj też jest skóra.
Bo nawet w B M W jeśli jest, to jest tylko taka imitacja.
Tylko taka nitka, imitacja, tak, a tu jest normalnie skóra mięciutka, e, taka sama jak na, na fotelach.
Imitacja, tak.
Natomiast no jakby nie było, to nie jest to B M W. No.
Kurde, zawieszenie petarda, powiem tak. I hamulce, naprawdę, kurde, petarda, no.
Petarda. Tak. Tak. Jest to naprawdę auto zmodyfikowane yy, z głową.
Fajnie.
Tak. No. Mi się bardzo podoba, naprawdę.
Mi też. Ja to kocham właśnie prowadzenie. No i tutaj czuć taki, i w ogóle taka lekkość, cyk, cyk. Nie ma wysiłku, bo jednak w sto trzydzieści pięć i troszeczkę, troszeczkę wal, trosz, tak, troszeczkę, a tu taka lekkość jest, cyk, nie?
Tak, właśnie o to chodzi. Tam było bardzo masę czuć. Bardzo było masę czuć. To auto było świetne na prostych, bardzo szybkie. Do takiego właśnie jeżdżenia po autostradach i też super, ale w zakrętach czuć było, jak masa mu ucieka.
Tak.
Czasami potrafił tyłem zarzucić, czasami przód uciekał. No był taki niepewny strasznie w zakrętach. A tutaj? No tutaj kurczę już jest fajnie. No. To już naprawdę można to do jakiejś M-ki porównać po prostu.
Fajnie. Tak, tak, to jest...
Pod, pod kątem prowadzenia i tego, jak jest to zestrojone, tak.
Kurde, super.
No.
Super.
Tylko P, nie.
A, tylko P.
Tak, koniec.
No to co, to, to gratuluję zakupu.
Dziękuję.
Życzę e, <laughs> korzyś, korzystania z, z tego auta, nie?
Taki jest plan, taki jest plan.
No i co? I następne będzie M cztery, M trzy, M, M dwa, tak?
Będzie i wtedy już znowu do pana wracam.
<laughs>
<laughs> Znowu auto daję pod pana opiekę. No, tak jest.
Kurde, dziękuję za udostępnienie wypasa.
Cała przyjemność po...
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy Przema. Cała przyjemność po mojej stronie.
Tak, po, pozdrawiamy Przema przy okazji.
Tak jest, cała przyjemność po mojej stronie.
Kurde, no jak pan do mnie napisał, to mówię, no kurde, mnie namawiać nie trzeba, bardzo chętnie, nie?
No oczywiście, mówię, no nie jest to B M W, tak?
E, tak.
Język wroga trzeba znać, ale
Tak. Jakby ktoś tam z widzów miał fajną furkę do zaprezentowania, zapraszam.
tak, pana tam bardzo dobrze testuje samochody.
Także tak.
Polecam mocno.
Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach i dzwoneczkach.
Tak jest.
A tymczasem żegnamy was. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dzięki.